Cześć, witajcie serdecznie. Mamy jedenastego grudnia, godzina dwudziesta, punktualnie, czyli ostateczny termin, kiedy miałem ogłosić wyniki konkursu. E, nie było do, to, nie był to łatwy wybór, było bardzo dużo komentarzy. Musiałem prześledzić, czy wszyscy, którzy dali komentarze, również subskrybują mój kanał, ale zostało wybrane. Wybrany został jeden komentarz, a ten komentarz oraz zwycięzca pokaże Wam się o tutaj. Gratuluję serdecznie. Lampka leci do Ciebie. Proszę, zgłoś się do mnie mailowo, w wiadomości prywatnej. Potwierdzimy, że Ty to Ty i lampa jeszcze przed świętami będzie u Ciebie. Dziękuję wszystkim za zabawę. Gratuluję zwycięzcy, zwyciężczyni, nie wiem do końca. Yy, I co? I zapraszam do kolejnej zabawy, która będzie już niebawem.